Tak czy nie?
Tak.
Mhm. No i wszystko. No i to koniec?
No to koniec, teraz Warszawy.
<laughs> Legia Warszawa.
Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad.
Nie wiesz co, absolutnie. Ona mnie więzi.
Nie wiem, że...
Tak, położyła się na mnie jak Pudzianowski. <laughs> Nie no, położyła się na mnie jak, jak młody Pudzian. O Jezu! O Jezu! Oddaję walkę! Przegrałem! Odklep. <laughs> Pozdrawiamy Krystiana oczywiście.
Dobra.
Krystian V I P M M A. Wi- wiadomo sprawinka. O Jezu! Krystian, zobacz, co ona mi robi. To samo co ty. Obala, obala, obala mnie.
Nieprawda.
<laughs> Obala mnie.
Przyduszenie teraz ci robię nogą.
Ja teraz robię tak. Duszenie gazem.
Nie, no weź, to ja już się poddaję na starcie.
Cicho. O, chyba się zesrałem.
No weź, no przestań.
A, ładnie pachnie. O, idzie Zosia. Włosy rozwiewa jej wiatr. <laughs> Zośka, chodź, przytul się, bo ci zimno pewnie.